Ostatnio na szkoleniu online jedna z uczestniczek zapytała mnie, jak w tabeli przestawnej spowodować, żeby wyświetlane były wszystkie miesiące, nawet te, w których nie ma sprzedaży. No jak tylko usłyszałam to pytanie, to ja już wiedziałam, że ja nagram film na ten temat i napiszę wpis na blogu. Link do wpisu jest pod filmem, bo to jest mega przydatna opcja, o której mało osób wie, a jest niesamowicie prosta. Właśnie, bo to jest opcja tabeli przestawnej. Jak ją ustawić? Zobaczcie w filmie.
Docelowo będę chciała przedstawić sprzedaż po miesiącach dla wybranego klienta, natomiast będę to chciała zrobić na wykresie. Zacznę więc może od stworzenia wykresu. Alt F jeden, skrót klawiszowy, troszeczkę go dostosuję, bo nie za bardzo mi się podoba to, co Excel <laughs> domyślnie zrobił. Ok. No i powiedzmy, że ponieważ mam mało klientów, to klientów będę chciała filtrować za pomocą fragmentatora. Wejdę sobie do analizy wykresu przestawnego, wstaw fragmentator i interesuje mnie fragmentator klienta. Ok, mam już fragmentator, mogę sobie go jeszcze tutaj fajnie dostosować, żeby troszeczkę mniej miejsca mi zajmował. No i powiedzmy, że pokażę sprzedaż dla Biedronki. Tutaj wszystko jest ładnie, ale weźmy na przykład Almę. O, Alma będzie dobrym przykładem, bo zobaczcie, że Alma tych miesięcy sprzedaży ma już o wiele mniej. No i niestety wykres przestawny i oczywiście tabela przestawna domyślnie pokazują tylko te miesiące, w których jest sprzedaż. Co jak tak sobie porównujemy klientów między sobą, no jest dosyć mylące. Ja bym chciała zawsze widzieć wszystkie miesiące sprzedaży, łącznie z grudniem tutaj i z lipcem dla K and M. Wejdę do ustawień pola z miesiącami, czyli kliknę sobie na reprezentanta tego pola, prawy przycisk myszy i ustawienia pól. Tutaj w zakładce Układ i drukowanie wybiorę sobie Pokaż elementy bez danych i to jest właśnie ta cudowna opcja, która załatwi nam sprawę. No, zobaczymy za chwilę. <laughs> Zatwierdzę. Ok, widać, że wykres się zmienił. Faktycznie on prezentuje już więcej danych. Tutaj wskoczył nam lipiec, w, których, w którym nie ma danych, i grudzień. No ale niestety wskoczyły też jeszcze dwa, w przypadku oczywiście miesięcy, bo ja mam tutaj zgrupowane miesiące w tej tabeli, nie zawsze tak będzie. Natomiast wskoczyły nam dla miesięcy przedziały, że mniejsze od początku zakresu i większe od końca zakresu. Oczywiście najprostszą opcją będzie po prostu to odfiltrować. To samo zrobię na końcu. Ok. O, i teraz nasz wykres już wygląda cudownie. Sprawdźmy, jak to wygląda dla innych miesięcy, dla innych klientów. O, no i teraz faktycznie widać, że można sensownie te dane porównać. Także koniecznie pamiętajcie o tej opcji. Ona jest niezmiernie prosta w wyklikaniu i niezmiernie potrzebna. Mam nadzieję, że już dziś wykorzystasz tą opcję w swojej pracy. Napisz mi koniecznie o tym w komentarzu i pamiętaj, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby dostawać więcej powiadomień o takich fajnych Excelowych trikach.